Jeszcze raz wiersz trzeci mówi to w niesamowity sposób.
You shall not show partiality to a poor man in his suit.
Nawet ubogiego nie popieraj w niesłusznej sprawie.
Well, I find these verses interesting because, God is really clear that the wealthy shall not oppress the poor, the fatherless, the widow, the destitute, people that are facing hard.
Bardzo ciekawy wiersz, prawda? Biblia tak czysto wyjaśnia, że bogacze nie mogą wywierać presji na biednych, na sierotach, ani na wdowach, ani wdowcach.
But it is equally wrong to say that just because a person is poor, we're going to take that person's side.
Ale zauważ, to jest na równi złe, jeżeli byśmy stwierdzili, skoro ta osoba jest biedna, wtedy na pewno staniemy po ich stronie.
Now, <clears throat> that's one of the things that's happening in this world of iniquity, in this world that says just because you're poor, we're going to say that you're right.
Tak się dzieje w tym zniszczonym świecie. Przez sam fakt, że jesteś biedny, nazwiemy, że masz rację. Albo wyginają w tą stronę, przez fakt, że jesteś kobietą, na pewno masz rację.
Or just because you're a woman, we're going to say that you're right. Or just because you're a minority, we're going to say that you're right.
Na pewno byłaś uciskana. Przez to, że reprezentujesz mniejszość społeczność, też masz rację.
Now, that is nothing but buying loyalty.
To jest nic innego niż fałszywe kupowanie ich wierności.
God is just, and God says, I will be fair to every man, but every man shall be equally responsible.
To Bóg jest sprawiedliwy, to On będzie nas traktował sprawiedliwie. Bóg powiedział, każdy będzie traktowany i będzie się od niego na równi wymagać odpowiedzialność na podstawie tej samej sprawiedliwości.
Every man shall face the same standard of justice. Every man shall walk in the justice that
Każdy jeden.